No i deszcz. Deszcz pomieszał całe szyki. No, tak wygląda dach odkryty i mnóstwo zalań. Tu jedynie plandeką się udało to nakryć, bo była taka nawałnica. A tak to w ogóle, zobaczcie, <laughs> po prostu wszystko pozalewane. Nie wiem, czy widać. Właśnie zobaczcie. Tu wszędzie woda stoi, zaprawa, która tutaj jest przygotowana na łazienki. To też właściwie zalana od dołu. Pewno te dwa worki od dołu to już będzie do wyrzucenia. No co zrobić? <laughs> Już nie mówiąc dalej, że z sufitu tutaj w pomieszczeniach też tutaj kapało z sufitu. No i wszystko jest tutaj. No jeszcze tutaj nie ma remontu, całe szczęście. No. Także taka jest sytuacja, jeśli chodzi o remonty. <laughs> Podczas remonty deszczu, <laughs> raczej dachu <laughs> podczas deszczu. No, nie miało, nie miało być deszczu, nie zapowiadali, nawet dwadzieścia pięć procent było, że opady będą. No, tutaj środek cały zalany. Spoko, jakoś to muszę przetrwać wszystko. Nie ma się czym przejmować. Po prostu wszystko przychodzi w odpowiednim czasie. W odpowiednim czasie wszystko się dzieje tak, jak ma, ma się dziać. Nie ma się czym przejmować. Trzeba to przyjąć wszystko, co ma być, co się dzieje. To chyba najlepiej. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się.